Czcigodny nasz Ojcze, w imieniu wspólnoty rektoralnej pod wezwaniem Matki Bożej Częstochowskiej proszę Cię o poświęcenie ołtarza głównego naszej kaplicy, tabernakulum i polichromii prezbiterium. Scire Christum, poznać Chrystusa. Matka Boża najpełniej uczy nas, jak poznać jej Syna.
Ona nam mówi, Matka Jezusa Chrystusa, do każdej i każdego z nas. Jesteś córką, jesteś synem, nie niewolnicą i nie niewolnikiem. Jesteś córką i synem Boga. I zachowaj w sobie ten skarb wolności.
Dzisiejsze święto to nie tylko odpust, to poświęcenie oddanego po remoncie wspaniałego obrazu oraz tabernakulum, które od stu lat uświeca naszą piękną kaplicę. Bardzo serdecznie dziękuję w imieniu całej społeczności szpitalnej, w imieniu pacjentów, w imieniu dyrekcji, wszystkich pracowników za dzisiejszy dzień, za dzisiejszą homilię. Bóg zapłać.